Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z dwoma pudełkami, jednym i drugim Be Glossy i Shiny Box. Oba już zostały przeze mnie rozpakowane. Jeżeli chodzi o mój makijaż, to jest to przykład strobing make-up, który teraz szturmem zdobywa YouTube i wszelkiego rodzaju urodowe portale. Moi drodzy, filmik z tym makijażem będzie już za niedługo na moim kanale, także nie zapomnijcie i tam zerknąć. Ale dzisiaj przychodzę do Was z otwarciem pudełek, więc zaczynamy. Zaczniemy sobie od Be Glossy. Ja już te pudełka oglądałam, tak jak Wam wspomniałam, już wiem, co się w nich kryje i muszę powiedzieć, że całkiem fajnie się w nich kryje. Dobrze, pierwsze oczywiście makulatura i tutaj mamy na Bingo Spa bon o wartości 50 zł. Następnie dostaliśmy w Aqualia Thermal, to jest nawilżający balsam pod oczy z Vichy i dostaliśmy tutaj malutką próbkę tego produktu. I oczywiście mamy naszą kartę, która w ogóle wygląda przepięknie jak pocztówka z wakacji. Be Glossy Ahoy! Sezon wyjazdowy w pełni. Po pierwsze szampon regenerujący do włosów z firmy Braver. <laughs> Możliwe, że tak to się czyta. I w pudełku jest produkt 60 ml, czyli miniaturka, bo pełen produkt ma 258 ml. Trochę dziwna pojemność, no nie? I kosztuje 39,90. To jest ten produkt, taka buteleczka urocza, malutka. Jest tutaj napisane, że ten produkt powoduje, że włosy są odpowiednio nawilżone i bardziej podatne na układanie. Szamponów nigdy za dużo, fajne opakowanie, bardzo przydatne w podróży, bo takie malutkie można ze sobą zabrać i wyjechać gdzieś. Kolejny produkt, i to jest produkt pełnowymiarowy, jest firma Artego. Jest to spray intensywnie nawilżający. Spray do włosów. Jest to pełen produkt 20 ml za 15,90. Tego typu produkt. Spryskiwacz w atomizerze. Elegancko. O, fajny atomizer, jest bardzo przyjemny. Myślę, że jak skończę ten produkt, to na pewno będę... O, jak pachnie! Pięknie pachnie. Jak zużyję ten produkt, na pewno zostawię sobie tą mgiełkę, na przykład na setting spray, który mam domowej roboty, będę miała teraz również do niego buteleczkę. Znaczy buteleczkę mam, ale jest duża, czasami źle mi się ją zabiera, więc to będzie super. Kolejny produkt to jest Annabelle Minerals, to jest produkt, który strasznie lubię. Dostaliśmy tutaj puder mineralny Pretty Matte i jest on matujący. Nie wiem, jaki to jest kolor. I dostaliśmy tutaj pojemność 1 grama, 4 gramy kosztują 49 zł. Filmik w ogóle odnośnie Annabelle Minerals, tutaj Wam podsyłam linka, możecie zerknąć, jest bardzo kompleksowy, bardzo dużo tam tłumaczę rzeczy na temat w ogóle produktów mineralnych i również firmy Annabelle Minerals, więc polecam. Następnie mamy Vichy I jest to płyn micelarny do demakijażu oczu i wrażliwej skóry twarzy, 3 w 1. Dostaliśmy miniaturkę, która ma 30 ml, pełnowymiarowy produkt ma 200 ml i kosztuje 49,90. Tutaj mamy ten płyn micelarny. Ja nie bardzo przepadam za płynami micelarnymi, ale ogólnie jeżeli chodzi o moją pielęgnację skóry i tego, jak ja robię demakijaż twarzy, to myślę, że zrobię taki po prostu odrębny filmik, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Bo zresztą zauważyliście, ja już od lat stosuję właśnie jedną technikę w zmywaniu makijażu, która nie naciąga mi skóry twarzy, która powoduje, że nie jest ona podrażniona, jest bardzo łagodna i wcale nie trzeba używać nie wiadomo jakich produktów i preparatów do tego. No i myślę, że ona też powoduje, że jakby nie wyglądam na swoje lata, czyli na te 32, które już niewątpliwie za niedługo będą, bo we wrześniu mam urodziny. <laughs> Zresztą zaproszenie dla Was też będzie na te urodziny, także obserwujcie mój kanał. I kolejny produkt to jest Efektima Coconut Miracle i to jest olejek kokosowy, ojej super. Czyli w atomizerze olejek kokosowy, który jest w formie płynnej, bo my wiemy, że jest jeszcze taka forma, którą trzeba rozpuścić i tak. Tutaj musi być coś, co nie powoduje stężeć temu preparatowi. No i można to stosować, to jest w atomizerze, więc można stosować na włosy, na w ogóle skórę twarzy, na skórę ciała, a fantastycznie na pewno opalenizna będzie wyglądać po spryskaniu się tym olejkiem. I ostatni już produkt to jest dynamicznie nawilżający krem o bogatej konsystencji. Przepraszam, Efektimy jest pełen produkt, który kosztuje 17,75. Coś dzisiaj jestem rozkojarzona. Dobra, i ostatni to jest właśnie ten Vichy. Tutaj mamy krem dynamicznie nawilżający. Tak wygląda opakowanie. Jest to również miniaturka, 15 ml, a pełen produkt, czyli 50 ml, kosztuje 79 zł. Zawiera wodę termalną z Vichy, a wodę termalną z Vichy bardzo lubię. Okej, super kochani, no to już jest wszystko, jeżeli chodzi o nasze opakowanie Be Glossy i muszę powiedzieć, że jest całkiem fajne. Naprawdę mi się podoba to opakowanie. W sumie nie ma produktu, który by mnie rozczarował. Wszystkie bardzo chętnie przetestuję, więc no duży plus, duży plus naprawdę za to pudełko. Okej, no to teraz przejdźmy do pudełeczka z Shiny Box. Shiny Box pudełko wygląda przepięknie w tym miesiącu. <laughs> Okej, no i otwieramy to przepiękne pudełko. Tutaj na sam początek mamy z Norela wizytówkę o Hyaluron Plus, czyli o intensywnym nawilżeniu dla każdego rodzaju cery. No i mamy naszą magiczną kartę z Shiny Boxa. I pierwszym produktem jest właśnie ten z Norela krem hialuronowy. I już lecę do tego kremu hialuronowego, to chyba będzie to.
Tak. I mamy tutaj, słuchajcie, produkt 25 ml. Cena sugerowana to jest 49 zł za 50 ml, czyli dostaliśmy połowę opakowania. Jest to nawilżający hialuronowy krem. Oczywiście przetestuję, dobrze wiecie, że mam cerę bardzo suchą, więc ten produkt super, naprawdę jestem zadowolona. Kolejny produkt to jest pasta cukrowa. Pasta cukrowa, nie każdy wie, <laughs> że to jest produkt do depilacji. I to jest produkt, który jak ja studiowałam kosmetologię, to nie mieliśmy w ogóle testów. Wszystkie zajęcia z depilacji były prowadzone na zasadzie nie właśnie pasty cukrowej, tylko wosku, prawda? A pasta cukrowa jest o tyle fajna, że ją się zrywa z włosem, nie pod włos i nie trzeba plastrów. Bo po prostu ta pasta nam zastyga i zrywamy ją jakby jednym ruchem, tak jak się rosną włosy, cały ten plaster cukrowy. <laughs> Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale dostaliśmy produkt pełnowymiarowy, który kosztuje 29 zł, 170 gram. I sorry, ale muszę to otworzyć, bo ja strasznie w ogóle zawsze chciałam powąchać tą pastę cukrową. Popatrzcie się, ona wygląda jak miód. Bardzo gęsty miód. I chciałam ją O Jezus, ona jest taka ło, ciągnąca i taka twarda. Dobra. <laughs> Ciekawe, na ile w ogóle wystarcza to opakowanie. O Jezus, ja mam ochotę to zjeść. I słuchajcie, mam ochotę to polizać. No jest to słodkie. Jeszcze tego nie było, żeby ktoś jadł kosmetyki. Dobre to nawet. <laughs> Dobra, tego nie było. Jedziemy, kolejny produkt. To jest firma Entrebel i mamy krem do opalania. Krem do opalania z filtrem 30 dostaliśmy 40 ml, a 75 ml kosztuje 105 zł. Rany boskie, jakie to drogie. No wiecie co, na preparat do jakiś tam do opalania nie wydałabym 105 zł. Zresztą i tak się, wiecie, wchodzimy do wody, to się spłukuje, znowu musimy się nakremować. O nie, bardzo drogi. A w ogóle ta firma Entrebel jakoś mnie nie zachwyca, więc... No ale spoko, produkt fajny, 30 fajna. Zresztą ja ostatnio właśnie będąc w Bieszczadach zamiast 30 smarowałam się 50 na moje tatuaże, bo nie chcę, żeby mi się tam z nimi coś stało. I w sumie bardzo fajnie działa sobie ta 50. Gdzieś tam mi się opaliło, ale jakoś tak nie do końca, więc super. Tak, potem mamy Silkatil, czyli sztyw ochronny. A, okej, to jest sztyw ochronny, słuchajcie, który należy smarować na stopy. Kiedyś było w tej innej firmy, takiej właśnie też do stóp, tylko nie z Scholla, tylko jeszcze jest jedna firma na C, ale nie przypomnę sobie nazwy. Chodzi o to, że ten sztyw sobie tam wysuwamy, smarujemy te miejsca No to jest bardzo popularne właśnie w przejściu z zimowych butów na letnie, czyli smarujemy te miejsca, gdzie możemy mieć jakieś tam otarcia, żeby był bardziej taki, wiecie, poślizg, żeby tam nie czepiał się ten but i żeby nie było otarć. Także bardzo fajny produkt, naprawdę przy zmianie butów z zimowych na letnich bardzo przydatny. Potem mamy kosmetyk 1 z 2 i mamy albo Dove dezodorant, albo Rexona antyperspirant. Ja dostałam Dove dezodorant Beauty Finish 48 godzin. Ja nie wiem, na cholerę komu 48 godzin antyperspirantu, skoro i tak się myjemy, i tak się myjemy. To jest pełen produkt i on kosztuje 11,99. A jeszcze nie powiedziałam o tym sztyfcie oczywiście. To też był pełen produkt i kosztuje 19 zł. I kolejny produkt pełnowymiarowy, She Food, krem odżywczy. Oczywiście do paznokci i suchej skóry stóp, nawilża i uelastycznia. Ten produkt pełnowymiarowy kosztuje 19,90. I już ostatni produkt to jest z Farmony peeling myjący Tutti Frutti. Te produkty znam i jakoś muszę powiedzieć, że szału na mnie nie robią. One ładnie pachną, ale jakby cała formuła, nie wiem, jakoś mnie nie przekonuje. Dostałam wersję wiśnia i porzeczka. Nie wiem, czy wszyscy dostali taki, ale ja taki dostałam. Dobrze, i oczywiście ten produkt travel size, a bo my tu dostaliśmy travel size, czyli do podróżowania. Cena tego produktu to jest 5 zł za 100 ml. I tak się prezentuje właśnie całe pudełeczko Shiny Boxa. Moi drodzy, dajcie znać na dole, które z pudełek bardziej przypadło Wam do gustu w tym miesiącu. Ja swojego faworyta chyba nie mam, bo Shiny Box przysłało bardzo dużo produktów i też takich, których nie znam. Chociaż chyba mniej mnie zaskoczyło. I tak krem do stóp kolejny. W ogóle Dove, ten spray do ciała, no pasta cukrowa fajny do przetestowania, ale czy to się sprawdzi, zobaczymy. Jedyne co, z czego się bardzo cieszę, to jest ten z Norela hialuronowy krem. Ale jednak jakby na to nie spojrzeć, tutaj Be Glossy zaszalało. Mamy ten kokosowy olejek, mamy płyn micelarny, mamy z Annabelle Minerals produkt mineralny, mamy ten odżywkę do włosów i szampon do włosów i jeszcze krem nawilżający, więc w tym miesiącu moim zdaniem wygrywa Be Glossy, a waszym? <laughs> Mam nadzieję, kochani, że filmik się Wam podoba. No i oczywiście zachęcam do zasubskrybowania tego kanału oraz zostawienia kciuka w górę. Moi drodzy, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Was ciepło. Pa, pa!